Domek numer trzy. Mebelki ogrodowe było widać. Wchodzimy do środka. Od lewej strony jest kuchnia, lodówka, sztućce, nakrycia stołowe. To jest aneks kuchenny. Czajnik, jak widać. W saloniku mamy siedziska wokół stołu, a tam las przez okno widać, za którym są wydmy, plaża i morze. Do morza jest, jak podawałem wcześniej, sto metrów. W saloniku stoi telewizor. Tutaj jest stół, stół, który się opuszcza i się robi podwójne spanie. Przechodzimy dalej. To mamy sypialnię dwuosobową, szafa, a teraz sanitariaty. W C i natrysk, umywalka, podgrzewacz ciepłej wody i wyjście na zewnątrz. Dziękuję.